W hangarze konserwatorów badane są wymowne oznaki celowego niszczenia. Specjaliści składają tam inne arcydzieło Qin. Duży posąg akrobaty. Ślady ataku są wyraźne.
你看这个很有意思，削的痕迹啊，砸的痕迹啊，
Ciekawe. Nosi ślady cięć i uderzeń.
在这个坑发掘过程中 发现，这个坑破坏的很严重。
Wszystko w tym wykopie było poważnie uszkodzone. Badania wykopu akrobaty, gdzie znaleziono posąg, wykazały obecność czerwonej ziemi. Pożar, który go zniszczył, był tak potężny, że zmienił kocioł z brązu w plamę na podłodze.